Najgorzej oceniane lokale w Krakowie. Mamy najgorzej ocenianą pizzę w Krakowie i tutaj jest naprawdę grubo. 2.2 i 479 opinii. No to co mamy? Najgorsza pizza, brak smaku, sam ser, nie polecam, nie obsługa z Ukrainy. Do pizzy podany dla dziecka przeterminowany sos. Przeterminowany sos. Bardzo nie polecam, zatruliśmy się z kolegami bardzo, bardzo.
Omi szerokim łukiem.
Omijać szerokim łukiem. Masakra, zjeść się nie dało pizzy z salami. Twarda jak podeszwa oraz lejący się tłuszcz. Najgorsza pizza, jaką jadłem w życiu. Z Lenu są 100 razy lepsze niż ta. Całość trafiła do kosza, bo niestety nawet bezdomnemu nie mógłbym zafundować rozwolnienia. Ej, to bardzo mocne słowa. My ogólnie teraz trochę chowamy kamerę. Najważniejsze jest to, żeby nie nagrywać, jak zamawiamy. Zapłaciliśmy za pizzę 31 zł za 26 cm, czyli najmniejsza. No i wziąłem po prostu salami. Pan przypomina bardzo uprzejmy. Co to z jego kanału jest? Powiedziałem, że zaraz mu powiem, bo na razie muszę przetestować. Jeżeli na przykład tutaj są lipne składniki, jeżeli tak jest, to to nie jest wina tego pracownika. Pogadam po prostu z panem, jak on to widzi, czy jemu ta pizza smakuje, ale może będzie dobra. Bo dużo było ocen o serze, że lipny ser jest i właśnie salami. Ale tak, no coś się tu ciągnie, sprawdźmy.
Ja przetestuję i ja wam powiem, bo ja jakimś znawcą nie jestem. Pizza to dla mnie pizza. W ogóle jestem taka, że pizzy nie zamawiam często, więc przetestujmy i tyle.
To jest taka pizza, jakbym kupił sobie mrożoną ze sklepu i ją podgrzał.
Nie, to nie jest mrożone ze sklepu. To jest pizza gotowa w lodówce.
Gotowa, nie mrożona, w lodówce, tak. I jak sobie kupię taką pizzę w domu, zrobię, to jakby kumam to, ale tu jest lokal, powinna troszeczkę lepiej smakować ta pizza. W kategorii pizzy, no po prostu z restauracji jest mega lipną. Lipna, ale czujesz ten ser coś nie tak z nim.
Nie wiem, i jest mega słona. Jakby od razu muszę przepijać, bo jest tak słona.
Dużo sera. O, weź to sobie, weź to zjedz.
I jest tani po prostu. Mi się wydaje, że to jest taki najtańszy ser.
Czy jest to ser? Czy ser, produkt seropodobny? Nie jestem w stanie stwierdzić. Ale no lipny jest ten ser na maksa. Uwaga, Ralfik testuje. Ralfik to operator.
Smakuje trochę jak chleb z serem.
Mało sosu pomidorowego.
W ogóle nie jest chrupiąca w żaden sposób. Co powiesz tej pizzy?
Jestem ciekawa takiej reakcji prawdziwego Włocha na taką pizzę.
Kurde.
O!
Nie wiem, moim zdaniem ogólnie jest do zjedzenia.
Tu mamy jeszcze sos pomidorowy, który jest mega lipny. Czemu wy jesteście najgorzej ocenianą pizzą w Krakowie?
Ale to się zmieniło.
O co to chodzi? No.
Wcześniej mieliśmy inną pizzę, no i całkiem inne ciasto było.
Ona też nie jest jakaś może górnolotna, najlepsza jaką jadłem, ale że wasz najgorsza.
No nie, no akurat to się zmieniło, bo wcześniej było przez wałkownicę robione ciasto puszczane, nie? I wtedy było dużo gorsze.
A ser jaki macie?
Teraz mamy mozzarella, ta, Galbani.
2 miesiące temu pizza po prostu fatalna, gorszej nie jadłem.
Ale to Kraków czy Sącz?
Nie, tu! A to jeszcze w Sączu jest, tak?
Tak, tak.
Najgorsza pizza, bez smaku, sam ser, nie polecam. Niemiła obsługa z Ukrainy. O, to nieprawda, przecież pan nie jest z Ukrainy.
Ale to było.
A, czyli zmiany nastąpiły, tak?
Tak, a to się nie zmieniło, no spadało cały czas w dół, no nie?
No.
Jak wcześniej były takie, jakie były rok temu czy półtorej jedliście, no to wiecie, co było.
Lipa.
Dużo gorsze były.
I ser też, ale ser był jakiś gorszy moim zdaniem.
No był gorszy, dużo gorszy. W Sączu przetestujcie kebaby. Też ten sam właściciel jest.
I to jest... I dobry czy lipa?
Opinie są tragedią.
Tak?
Nie?
2,7, 120 opinii.
A ile otwarty jest?
Przez pół roku.
Pół roku jest otwarty?
Bar orientalny Puong Nam 2,8. Sprawdźmy oceny te złe, co są. Puong Nam. 2 miesiące temu. Ten lokal. Jedzenie przyszło prawie 2 godziny po zamówieniu. Pani, która odbierała telefon, była bardzo niemiła i opryskliwa. Zamówienie wyglądało okropnie, a do tego kurczak był stary i był jak guma. To najlepszy dostawca był Brzmi trochę jak opowiastka, nie? Masakryczna obsługa, pani z obsługi ewidentnie pomyliła stanowisko pracy, opryskiwa i roszczeniowa. Czas oczekiwania wydłużony cały czas, nie polecam omijać szerokim łukiem. Jedzenie obrzydliwe, kurczak stary i ryż nie pierwszej świeżości, nie dali jednego sosu, nie polecam. Jedzenie okropne, na pewno najgorszy Chińczyk, jaki kiedykolwiek jadłem. Nie broni się żadnym aspektem. Kurczak stary, słabo przyprawiony, z dużą ilością żyłek i chrząstek. Cena 32 zł za coś takiego to nieporozumienie. Przez godzinę nikt nie przyszedł zjeść, więc nie wiem, jakim cudem ten lokal utrzymuje się przy życiu. Sprawa dla służb, obstawiam drugie dno działalności. Kategorycznie odradzam nawet do sprawdzenia. Faktycznie nie ma ludzi. Znaczy, nie, no jest jedna osoba, ale możliwe, że to jest w ogóle dostawca, że to jest pracownik.
Jedna osoba siedzi.
Zamówimy sobie po prostu Wietnamca, normalnie, nie? Kurczak po wietnamsku, typowo. Faktycznie pan jest oryginalny z Wietnamu. Pani żona, wydaje mi się, że też. Jest pan młodszy na kuchni. Wydaje mi się, że to może być wiesz syn. Tak to często wygląda. Za kurczaka po wietnamsku zapłaciłem 32 zł. Bardzo lubię w ogóle kurczaka po wietnamsku. W ogóle lubię Wietnam. Dziękuję bardzo, dziękuję. Nie no, pachnie elegancko. Pan też przemiły. Ale ogólnie nigdy nie spotkałem się, żeby osoba z Wietnamu była dla mnie niemiła. Generalnie głównie opinie są związane z długością zamówienia. No ja tu jem na miejscu, ale faktycznie no, ludzi tu nie ma. Jesteśmy sami w lokalu, nie? Ogólnie ja bardzo zawsze zazwyczaj unikam lokali, gdzie jesteśmy sami w lokalu. A sprawdźmy teraz, najpierw zacznijmy od ryżu, surówki i mięska. A jeśli ty chcesz ze mną przetestować wietnamskie jedzenie, ale w Wietnamie, czyli po prostu polecieć ze mną do Wietnamu, to masz taką szansę. Słuchaj, wystarczy, że kupisz 5 zupek chińskich Goong, zarejestrujesz się na stronie, gdzie link jest w opisie i zrobisz materiał konkursowy, czyli i nagrasz film, albo wyślesz zdjęcie, jak bijesz w gonga. Po prostu. Interpretacja dowolna. No i bardzo jest ważne, żebyś właśnie wysłał potem to zgłoszenie i również ja będę sprawdzał te zgłoszenia konkursowe. I teraz patrz na to. Lecę ja, leci Kartoni, to jest moja drużyna i dodatkowo z nami jeszcze 5 widzów, czyli ty, możesz właśnie lecieć ty. Tylko po prostu kup te zupki, nagraj filmik, zarejestruj się i tyle. Ale leci jeszcze Jawor ze swoją dziewczyną i oni również zabierają 5 widzów, także 10 widzów leci ogólnie z nami do Wietnamu. Zgłoszenia można wysłać do końca marca, no i musisz być pełnoletni. Zacznijmy testować ten najgorzej oceniony lokal w Krakowie. Jest to włos. No to słuchaj, no okej, przecież to normalne. Już nie ma. No ciepły. No ryż jak ryż. Smaku nie ma, ale to lecimy z surówką. Normalno. Sprawdźmy tutaj tego kurczaka, który faktycznie ocieka tłuszczem. No ale kurczak po wietnamsku ma to w sobie. Ty, no dobre to jest. Takie fatalne oceny, ale w sumie szybko dostałem. Cieplutkie. Kurczak stary, słabo przyprawiony z dużą ilością żyłek i chrząstek. Bierzemy drugiego. Jaki stary, no dobra, czekaj. Nie polecam, strułem się i też mój znajomy ma taką samą sytuację. Sos do ryżu strasznie słodki. Nie wiem, skąd to dobra opinia Uber Eats. Stosujemy sos do ryżu. Powinno się na ryż dać, ale dam tutaj. Sprawdzam. No jest słodki, ale to normalny sos. No ja sobie jem to dalej, bo to dobre jest. A my lecimy na kolejny lokal chyba, nie, Ralfik?
Chyba tak.
No to lecimy.
No wygląda na tłusty ten kurczaczek, nie? Czy on nie jest tłusty? Nie, no nie jest tłusty.
Nie no, normalnie.
Ale jest troszkę przesuszony, nie?
Ale zjedz.
No nie jest taki miękki, no nie? A ja chyba też trafiłem na taki kawałek.
Ale bo wziąłeś malutki, weź jakiś normalnie stąd duży. Weź sobie ten, o patrz, to jest taki duży kawałek, weź go.
No ten to lipa. Skórka na górze jest taka, wiesz, taka żylasta. Tego nie da się ugryźć. Ja to gryzę, przegryzam.
No.
Ty, nie da się.
Nie mogę tego, wiesz, ściągnąć. Jakby leżał z 2 dni ten kurczaczek. Nie, ja tego nie chcę jeść.
Że co, ten?
Tak, ten będzie taki sam.
Jak mam go? Po prostu to mam ugryźć?
No.
To jak lipny. Czekaj, faktycznie ten lipny jest, czekaj. Tu był taki suchy bardzo.
Mhm.
Jakby leżał. Ty, no faktycznie.
Taka skorupka się zrobiła, nie?
Takie suche tu, nie?
Mhm.
Takie jakby właśnie leżał i się już wysechł trochę po prostu z leżenia. Ty. Ej, to jest mega, mega ciekawe, bo te, które jadłem z tej strony, były w ogóle totalnie git. Z dnia poprzedniego, tak?
No na pewno. Jakby świeży kurczak tak się nie zachowa.
No nie będzie suchy.
Nawet jakbyś go spalił, no nie?
Wtedy on będzie inaczej suchy. Nie będzie wyschnięty, tylko po prostu suchy, bez wody.
Tak.
On był wyschnięty.
Mhm. Taka twarda warstwa po prostu na nim się zrobiła.
Ale ciekawe, bo te, które jadłem ja, jakby dobrze ty wziąłeś gryza i sprawdziłeś więcej, bo te, które jadłem ja, były totalnie git. Faktycznie niektóre kawałki są wyschnięte.
No to może też oznaczać problemy żołądkowe jutro, no nie?
No tak, ale na przykład w smaku nie czuję nic złego, ale znowu jeżeli jest dużo przypraw, to możesz nie poczuć. Kurde, ja zjadłem za kilka kawałków tego kurczaka.
Przez brak obłożenia lokalu są suche rzeczy, dlatego że nie wychodzi to na bieżąco.
Są suche rzeczy, no bo nie...
Troszkę dostałeś świeżego, a troszkę tego z przedwczoraj, nie?
Tak się miesza, żeby nie było ani same dobre, ani sama lipa, nie?
Tak. Pomlaskaj sobie. Czujesz taki dziwny posmak słodzika?
No, znaczy czuję posmak.
To jest pewnie glutamian sodu, no nie?
No taki...
Ja czuję, że zjadłem coś nieświeżego i niedobrego. Takiego tłustego, obtoczonego, jakby...
No tłuste, czuję tłuste.
Czuję niesmak, jakby jak wziąłem pierwszy kęs, to niby spoko, niby to smakowało, było słone, ale teraz czuję taki niesmak jakby.
Może być ta nakrętka, czy nie?
Nie, wydaje mi się, że będzie brzuch potypowy.
Mało zjadłeś. Ja zjadłem 4 kawałki. Najgorsze lokale w Krakowie? Czas na kebaba. Jesteśmy na ulicy Szewskiej, na rynku głównym, czyli najbardziej imprezowej ulicy w Krakowie. Kiedy jest weekend i wieczór, to tutaj naprawdę mało dzieją się różne rzeczy i na pewno nie jedna osoba po melanżu na takiego kebabiczka sobie tu zajdzie.
Dzieją się różne rzeczy.
2,8 na 530 opinii, czyli znowu bardzo dużo opinii, czyli ocena miarodajna. Bardzo kiepskie durum, małe, słabe, nic w nim nie ma, tylko upieczony naleśnik za 27 zł. Nie polecam. Są też dobre, bardzo miła obsługa i świetne jedzenie. Jest piątka. Biznes prowadzi Egipcjanin z dość specyficznym usposobieniem. Jedzenie jest takie jak w miejscach z brakiem ruchu, czyli można sobie bardzo prosto odpowiedzieć na pytanie, czy jest świeże. Odradzam serdecznie. Niedogotowane mięso, bardzo złe doświadczenie 2 miesiące temu. Ej, wiecie, dziwne, bo z jednej strony ktoś mówi, że jest najgorszy, że jedną gwiazdkę, a z drugiej strony, że jest super i 5 gwiazdek. Tortilla smakuje jak kit do okien. Sos czuć, jest ryzyko na otrzymanie klątwy faraona pod postacią wejścia do kibla, ale warzywa git. Dzień dobry. Będzie tortilla i mieszane mięso, a sos łagodny, ok? Ale pamiętacie, jak ja robię test barów mlecznych, to jedną z kategorii jest czy dupcy, to dupcy. W sensie, że potem olejem. To jakby nie ma wywiewu dobrego.
Tak, tak.
Zrób zdjęcie, pokażę potem mamie, tam takich kebabów nie mamy. No i co? Najgorzej oceniany kebab w Krakowie to właśnie to. Trzymam go w mojej ręce. No i sprawdźmy, jak smakuje. Pierwszy gryz to gryz tortilli, która jest chrupiąca, ciepła.
Dziwny aromat był, ale to jest ten, kiszony kurczak, kiszony ogórek jest w środku.
A jak będzie kiszony kurczak, to niedobrze go.
Nie wiedziałem, stary, myślałem, że to mięso tak smakuje. No nie, ale to jest kiszony ogórek. Zgłupiałem na chwilę, nie wiedziałem, co się dzieje. No słuchajcie, no mięso, to mamy tak zwanego barana. Ciężki gnój. To jest taki najtańszy pasztet. Ralfik.
Jemy pasztet. To nawet nie ma smaku mięsa.
Nie, no to nie w ogóle nie ma smaku mięsa, to jest pasztet. Takie suche.
Konsystencja pasztetowa.
Mhm.
Może nawet troszkę smakuje jak pasztet.
Ale mamy tutaj, kochany, kawałek kurczaka. Sprawdźmy.
No ta kula nie wyglądała zachęcająco.
Ty, ale akurat ten kurczak nie taki zły w sumie, wiesz?
Pewnie nie tłusty kawałek po prostu wybrałeś.
No, warzyw jest dużo, jest sos. No patrzcie, suche to jak pieron, widzisz?
Mhm.
Lepa. Dawaj, akurat testuję najgorszego kebaba w Krakowie.
Jadłam go, jest.
Jadłaś go? Ten tutaj? Kiedy?
W czerwcu?
I jaki jest? Lipa?
Mhm.
Ale co ale jakie mięso miałaś?
Kurczaka.
Ten pasztet jest ohydny, nie chce mi się nawet go jeść. Obrzydliwy jest. Słuchajcie, wyszedł właściciel lokalu. Idziemy, albo nie. Chodź. Nie będę się tu przed nikim bał. Ale stary, tu praktycznie w ogóle nie ma tego kurczaka. O, jest! Jest kurczak. Jakiś biały straszny. Okropny. Nie, nie. Nie. Ale lipa. To mordo, to już wolę ten pasztet. Ten kurczak jest taki stary, jak sobie skroisz kurczaka, już go usmażysz i dasz go sobie do pudełka, żeby zjeść na drugi dzień, ale nie zjesz go tego drugiego dnia, tylko zjesz 2 dni później. Tak smakuje. Najgorsze jest to mięso, jest ohydne po prostu, nie? To. Gorzkie. Ten kawałek był gorzki.
Tymczasem właściciel, który stoi na szlugu, a Przemek <laughs> pluje jego kebabem.
Nie, czy nie, to nie tak, że wiesz, że ja jestem jakiś ten, ale no oceniam szczerze, nie? To jest na razie najgorsza pozycja, tak szczerze, nie chcę tego jeść. Patrz, jaki, chłopie, patrz! Co to jest? Ej, widzisz to?
Widzę, no.
To co ma za kolor, stary? Jedz.
Nie, nie chcę tego.
Nie no, kawałek.
Nie no, ty to akurat ty zjesz to. Do testu.
A kawałek ty?
No, ty pierwszy, ja sobie znajdę inny kawałek.
No, dobra. Wyschnięty jest.
To jest ta sama sytuacja, co w tym Wietnamie.
Tak. To jest to samo, jest solidnie wyschnięty. Aż dziwne, ale to taka ulica jakby powinien być ruch. Twardy, wyschnięty. Dobra, Ralfik, mam kurczaka dla ciebie. Patrz. Idealny, stary. Tylko troszkę wyschnięty.
No ten jest git.
No, git. To spróbuj, jak smakuje.
To nie jest kurczak, nie smakuje jak kurczak. I nie ma konsystencji jak kurczak.
Nie no, kurczak, tylko lipny.
Zjedz sobie. Zjedz to.
Ty jesteś jakiś, ale ja zjadłem 2 kawałki. Ty jesteś jakiś za bardzo ten. Szukamy widza. Przecież zjadłem 2 kawałki.
Zgadza się.
O, idealnie się składa, wiesz, bo szukałem widza. Idealnie, zobacz, tu masz, weź sobie mięsko. No i dobra, i powiedz, jak smakuje.
No to jest taka mielonka.
Dobra, dawaj kurczaka.
Ja bym nie wiedział, że to jest kurczak. Ja bym nie wiedział, że to jest kurczak.
Widzisz?
Ej, to co ty powiedziałeś, bez kitu.
To dziwnie smakuje jakby.
To smakuje jak jakaś... Bardziej jak wieprzowina mi to smakuje, taka szarpana jeszcze.
Hmm?
Tylko taka nieprzyprawiona.
Ej, no, bo szarpana, bo strasznie suchy ten kurczak taki jest, nie?
No.
Taki wyschnięty.
Konsystencji nie ma jak kurczak, nie?
No.
Czyli oceniamy tego kebaba jako lipa. Siemka, jesteś widzką?
Ja chciałam... No.
Cześć, Przemek.
Siema, Ania, dobra.
No to weź sobie tego mięska, tu masz, bo jest i baran, i kurczak, to... O, nawet troszkę warzywa. No dobra, no weź powiedz. Jak smakuje ci ten baran?
Jakbym była w jakimś transie imprezowym na rynku, to bym to zjadła, nie?
No.
No nie jest to wykwintne, ale ja jem zapiekankę z żabki, nie? Więc...
Ale to ja myślę, że zapiekanka z żabki jest lepsza.
No wydaje mi się, że też jest trochę lepsze. To jest takie za suche, strasznie tanie.
Znaczy ja powiedziałem, że dla...
7 na 10. 7 na 10.
To chcesz go po prostu?
Nie, dzięki.
Ja Dla mnie 0 na 10.
<laughs>
Lipa! Wasabi, sushi, to go. Opinie to 2,9, 63 opinie. Najmniej opinii, co prawda, ale już na tyle jednak tych opinii jest, że są jakkolwiek miarodajne. Tylko jedno zostało? O, tylko jedno zostało, no to przecież nie ma co. Kochani, za dużego wyboru nie było, mamy godzinę 20, lokal się zamyka o 21, czyli godzina do końca. I zapłaciłem za ten zestaw 39,90. Mamy sos sojowy. Pachnie to, powiem ci, dobrze. Tu mamy serek Philadelphia i łosoś, tu mamy też łosoś, ale coś jeszcze. No a tu mamy krewetkę. Tydzień temu nie można było złożyć zamówienia, ponieważ nie mieli reszty. I to była jedna gwiazdka. Jedna gwiazdka 2 tygodnie temu. Sushi niesmaczne, jak sklepowe, paczkowane. Cena jak cena, ale nic specjalnego, nie polecam, przypadkowo zjadłem. Jedzenie jedno, obsługa 3. 5 gwiazdek, ale komentarz jest taki. Gdybym wcześniej widział ocenę, to pewnie bym nie kupił tego sushi. Nie widziałem i zakupiłem smaczny zestaw 15 kawałków, za który zapłaciłem 40 zł. Czyli, aha, czyli że dobre było, ale za drogo, rozumiem. Bezprawnie nie przyjmują płatności gotówką. Opryskliwa obsługa przez telefon poinformowała mnie, że mogę sobie zgłosić do odpowiednich instytucji. Także nieuprzejma dziewczyno, widzimy się niebawem. Jest zdjęcie, płatności przyjmujemy tylko kartą oraz blik.
Hardkorowo.
Ja byłem w ogóle 3 dni temu na sushi, dobrym sushi z rodzicami, więc mam porównanie.
No ale też, kurczę, no, jak idziesz do suszarni dobrej, no to wszystko jest robione na bieżąco, a jak te składniki poleżą prawie cały dzień, no to...
No. To co w lodówce leżą?
No co ty, na drugi dzień sushi jest gorsze.
Na drugi dzień. A to jest ten sam dzień.
No ale no to załóżmy, że kupujesz sobie sushi o godzinie 20 i jak sobie chcesz zjeść na śniadanie, no to ono już nie smakuje tak samo. No i to powinno właśnie tak smakować, nie?
A no okej.
Lekko zleżałe po prostu.
Dobra, słuchaj, ja lubię serek Philadelphia ogólnie. Lubię to sushi właśnie z tym, więc sobie teraz weźmiemy taki kawałeczek. Nie jest taki suchy ten ryż. Jest normalny, miękki. Jest zanurzony, zobaczcie. I lecimy. Czuć serek, dużo go jest. A ty się znasz na sushi?
Mhm.
Bierz tego najpierw z Filadelfią, no.
Smakuje, jakby zamówił dobre sushi, tylko zjadł po prostu na drugi dzień, nie?
Nie, to nie, że tam jakieś paskudne przecież.
Smakuje po prostu jak ze sklepu.
A to co, sushi ze sklepu jest niedobre?
No czujesz, że... No jest takie zleżałe, no.
Weźmy sobie ten kawałek. Tu mamy...
To chyba paluszek krabowy.
Jak mam porównać to sushi do tego, co jadłem ostatnio w dobrej suszarni, to tam te smaki były bardzo intensywne. A te są tak jakby właśnie przez to, że leżały, to ten smak tak jakby wyparował trochę z tego sushi. To mogę powiedzieć ewentualnie, ale ja myślę, że to sushi jest takie, że nie będzie brzuch bolał po tym.
Mhm.
Zamiast przyrządzić sushi na zamówienie, dostaję jakieś z pudełka, nie wiadomo ile tam leżące.
To jest problem tego sushi.
Czyli to jest problem. Zobacz, że na przykład tutaj, tu jest takie miękkie, normalne, nie? A tu, tutaj, w tym miejscu, czuję, że jest takie już wyschnięte, faktycznie. Mamy godzinę 20. Pytanie, od której to tutaj leży. I jest momentami troszkę bardziej suche w jednym momencie. No to lecimy z krewetką. Oj, czuję, że ona będzie lipna akurat. O kurde. Wiesz, jaki ma zapach, stary? Jak umyty szkolny kibel.
Uuu.
Umyty szkolny kibel.
No i lekka nuta takiego dziwnego zapachu rybnego, nie?
Dobra, lecimy.
Jak smakuje tak, jak pachnie, to znaczy, że to jest niedobre.
Smakuje takie pachnie. Dobra, pytamy, o której było zrobione. Można płacić gotówką, czy nie? A można, bo nie można było chyba kiedyś.
Tak.
I złe oceny przez to były, nie? No, a drugie pytanko. Kiedy to moje sushi było mniej więcej zrobione?
Około 12 chyba.
O 12. No, to przecież nawet 8 godzin, to co? Bardzo proszę ciebie, jeżeli pracowałeś lub pracowałaś w jakimś lokalu gastronomicznym, czy to w Krakowie, czy w innym mieście, najlepiej w Krakowie, najpierw zacznijmy od Krakowa, i uważasz, że ten lokal nie był do końca fajny, czyli na przykład były stare składniki, odgrzewane jakieś mikrofale, jakaś totalna lipa, coś takiego, wejdź teraz na mojego Instagrama, tam będzie specjalna storka do tego i napisz mi, co to za lokal i o co tam chodzi, po prostu opisz i będę sprawdzał te lokale. No i mam nadzieję, że wam się podobał taki luźny formacik, bo też takie chcę wam nagrywać. I tu jest zakończenie normalne, nieurywane. Żegnam się z wami, pa pa!